Trener Janusz Piątek, szkoleniowiec BKS-u Bochnia. Czy spodziewał się pan dzisiaj tak wysokiego wyniku dzisiaj?
Przede wszystkim nastawialiśmy się na zwycięstwo. Jego rozmiary oczywiście cieszą. Aczkolwiek wiedzieliśmy, że gramy z bardzo dobrą drużyną, która zwłaszcza w początkowej fazie meczu miała dość klarowne sytuacje. No potem wydaje mi się, że ta pierwsza bramka nam troszeczkę pomogła, dała wiatr w żagle i wykorzystaliśmy jeszcze dwie sytuacje, z czego się bardzo cieszymy.
Czy był świadkiem pan kiedyś tylu pięknych bramek, bo i bramka Maćka Rogusza i Ernesta Świętka?
No przede wszystkim cieszymy się, że były gole. O ich urodzie będziemy pamiętać, ale najważniejsze, że te bramki dały nam punkty. No przede wszystkim zawodnicy zaczęli podejmować decyzje o strzałach i myślę, że to jest kluczowy moment zwrotny, który pozwoli nam zdobywać więcej.
Bo znowu przez stosunkowo długi okres, bo przez pół godziny pana drużyna się rozkręcała.
No można tak powiedzieć, że się rozkręcała, ale też Barcice grały zdecydowanie lepiej. Lepiej operowały piłkę. My troszeczkę nerwowo, wiadomo, pierwszy mecz u siebie, każdy wie, że każdy mecz przybliża nas do celu, jakim jest utrzymanie i myślę, że troszeczkę nogi były powiązane, ale po pierwszej bramce puściło i z minuty na minutę drużyna grała coraz lepiej, mniej więcej w kierunku, w którym chcemy dążyć.
Czy właśnie będzie problem, że przez tak długi okres pana drużyna będzie się rozkręca, bo jednak takie drużyny jak Limanovia, Limanowa czy inne drużyny walczące o awans do trzeciej ligi mogą to wykorzystać.
Mogą, ale nie muszą. No myślę, że z tygodnia na tydzień będzie coraz lepiej i myślę, że już za tydzień ten przestój będzie zdecydowanie krótszy.
Czego oczekuje pan na meczu z Limanowią?
No przede wszystkim w tygodniu musimy ciężko popracować, przygotować się do meczu, a jeżeli zawodnicy z takim entuzjazmem i wiarą będą pracować, to jak w każdym meczu będziemy się starać zdobyć 3 punkty.
Dziękuję i życzę powodzenia w dalszym spotkaniu.
Dziękuję. Więcej punktów.